Panie i panowie, dzieje się na polu, dzieje się. Dwa Fergusony i Valtra, czyli siew jęczmienia ozimego po kukurydzy. Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku. Odczepiamy Mandama od szerokiego. No i będziemy podczepiać do niego rozrzutnik. Mandam odczepiony. No i jest parę rzeczy, które musimy zrobić w przyciągniku, zanim podczepimy rozrzutnik. I już za chwilę wam to pokażę. Nie wiem, czy też to robicie, czy nie. No ale pierwsza, najważniejsza rzecz jest taka, że zaczep górny będzie nam przeszkadzać, to go demontujemy. O, i w sumie to zaczep nie był nam potrzebny do tej uprawy, no ale wiecie, opuściło się go niżej i się z nim jeździło. Jak się tak zrobiło, to teraz lekką higienę trzeba przeprowadzić tego. Także zaczep na bok. Troszeczkę musimy tutaj wydmuchać, bo praktycznie wszystkie tutaj wejścia hydrauliczne będą potrzebne. Także tutaj trzeba to ogarnąć, aby te węże podłączyć w jakiejś tam czystości. W dobrej czystości to musi być robione. No i co? Ogólnie to podnośnik był ustawiony w ten sposób, ale musimy go skręcić na maksa. A żeby go skręcić na maksa, to samo cięgło, które w sumie by nam tak mocno nie przeszkadzało, jakby było tak wysunięte. No ale musimy je skręcić. Tutaj węże będziemy sobie zaczepiać, żeby nam tutaj nic się nie plątało przy wałku. Gwinty musimy wydmuchać, dlatego że no jak się tego nie zrobi i skręci się te gwinty na ten kurz, na ten piach, no to później możemy mieć problem z regulacją. Także ja sobie delikatnie to zawsze rozkręcam. Dmucham ten syf. Oczywiście WD-40 wchodzi w grę. Za bardzo tutaj smaru, powiem wam szczerze, nie używam, bo jak jest smar, to jest gorzej. Jak smar pójdzie z piachem, no to wtedy mamy... Wtedy dopiero jest lambada. I skręcamy to na maksa, dlatego że podnośnik będziemy musieli całkiem na maksa też unieść i wtedy jak mamy gwinty skręcone, to nam nic tam nie będzie zaczepiać, zahaczać. A szczególnie jeśli chodzi o wałek.
I co? W miarę wszystko ogarnięte, gwinty skręcone na maksa, podnośnik pójdzie do góry, gniazda hydrauliczne wydmuchane. No, tutaj też musiałem wydmuchać i ruszyć, bo już ten bolec też złapał piachu i nie chciało to funkcjonować. Aha, jeszcze ogarnąć trzeba wałek. Ogólnie troszeczkę tych wałków w rozrzutniku jest, także tam też nas nie ominie smarowanie. Smarujesz i jedziesz. Jak nie smarujesz, nie jedziesz. Opuszczamy. Opuszczamy i pasuje. Jedzie. Tylko kamizelki dzisiaj nie założył. W koszyku widziałem, że ma. No, a u nas jak zwykle podróże małe i duże. Jeszcze trochę pryskania, już niewiele. Ostatnie pole mamy do zrobienia. No i dobra, panie i panowie, opryski mamy zakończone. Przynajmniej jeśli chodzi o chwasty zboża ozimych. Zobaczymy, jak jeszcze sytuacja z rzepakiem. No ale jakoś specjalnie nie planuję już tam wjeżdżać opryskiwaczem. No ale wiadomo, różnie bywa. Wszystko zależy od pogody. No i tak samo od pogody zależy zabieg w jęczmieniu, ochrona grzybowa. Zobaczymy. Ostatnie lata tak wypadało, że jednak te jesienne zabiegi były robione w jęczmieniu. Zobaczymy, jak w tym roku. Na razie powiem wam, w październiku zaczęła się złota polska jesień. Bardzo słonecznie było i bezdeszczowo w październiku, bo ten wrzesień to był taki, tak jak mówiłem wcześniej, z opadami deszczu i pochmurny bardzo, a nawet bym powiedział, że zimny. Październik zaczął się cieplej. Dzisiaj akurat mamy taki jeden dzień pochmurny. Zobaczymy, jak jutro. Jutro pokazują znowu słoneczko. Wczoraj też ładnie nam świeciło. Wyprzedzisz mnie, czy nie? No, proszę bardzo. No i co? Dzisiaj gwizdek z mandamem. Jedziemy pomóc Mateuszowi w siewie jęczmienia. To znaczy w siewie. Jedziemy pomóc w uprawie, aby przyspieszyć siew jęczmienia ozimego po kukurydzy.
Mateusz jednocześnie kosi kukurydzę, jednocześnie uprawia i jednocześnie sieje. No wiecie, też ma 3-metrowy agregat bezorkowy Kukerlink, a siewnik ma 4-metrowy, no to nie wyrabia się. Dlatego lecę mu z pomocą i będziemy robić to na dwa agregaty. No i co, szkoda, że dzisiaj nie ma operatora drona, bo fajnie by to z góry wyglądało. No wyprzedź mnie, dobra, puszczę cię, bo tak wiesz. No jedź. Jedź, proszę cię, jedź. No jedź, jedź, nie bój się. Nie bój się, jedź. <laughs> A tak się niektórzy, kurde, czają jak Czajkowski. No ale nic. Dobra, widzimy się na polu. Jedzie Walterka i Kukerlink Witu. Pola były potalerzowane. No ale jeszcze trzeba to spulchnić i przemieszać jakimś bezorkowcem, żeby to jakoś było, nie? Mateusz tacie wyznaczy linię AB. Krzysiu będzie śmigać po tej linii, a ja będę wjeżdżał w środek. No i zobaczymy, który lepszy. Kukerlink czy Mandam. <laughs> Przy okazji zobaczymy, który silniejszy. Czy mój gwizdek, czy Mateusza wąski.
On ma ci robić co drugi. Ale czy on to kurwa ogarnie, to nie wiem.
Co ty w tatę nie wierzysz? <laughs> To będzie dobrze.
No bo tak to ja sobie będę mógł siać pomiędzy, bo
No. Zaraz zobaczymy, jak to będzie szło.
musisz nie za szybko, Tomek, bo ja nie pojadę wtedy siewnikiem.
No to już poczekaj.
A nie skakał.
Poczekaj, właśnie zmniejszam. Ustawiamy, o, zobacz teraz.
No, tak to coś powinno być.
10 na godzinę.
No, tam 9 jeździ, bo gdzieś zobacz, co się dzieje.
No widzę, widzę.
Za świeże to jest, nie? Wszystko.
No ja mam ten, wał podwójny, to jest lepiej tutaj, nie?
No. Ale koturny są, wiesz, za świeże i one nie wyszły jeszcze.
Ja wiem, ale zobacz, na podwójnym jest lepiej, nie? Niż na pojedynczym. Po kukurydzy.
O, powiem ci, że tak mi się wydaje właśnie to samo, bo widziałem, jak Łukasza zrobione, nie?
No. No. Wolniej, wolniej, kurwa. Nie naładuję tego telefonu. <laughs> Złączymy się razem, będziemy jak 6-metrowym iść. <laughs> No dobra, przejadę tu i od tamtej strony pojadę.
No, zaciągniesz kurwa i tyle.
No, kręgi lepiej robią ci powiem. Jednak.
Na pewno, ale wiesz, zawsze trochę ziemi z tą kukurydzą przed wałem idzie i ona przeskakuje. Jest taki moment, że za dużo tego jest i przeskakuje, nie? To samo w talerzówkach się dzieje. Dobra, pomału będzie szło, panie.
Na 9. kanale.
A, na dziewiątym. No już chyba będziemy uciekać pomału, nie?
Już mogę zapierdalać. Nara!
Nara! Nie no, tak to idzie robota. Kurde. Trzeba Valtrę tylko na czerwono przemalować. A akurat jeśli chodzi o Valtrę, to czerwony może być. Także nie mówię, że ten zielony kolor jest brzydki, no ale czerwony ładniejszy. Nie no, teraz to już pięknie wygląda po siewniku. No i tak się robi, panie i panowie. Tata Mateusza, Krzysiu jeździ na nawigacji i co drugi przejazd ja się wbijam w środek. No i po co mi nawigacja w gwizdku? No po co? Niepotrzebna. Pod warunkiem, że Mateusz też u mnie będzie robił na polu. <laughs> No. Na dwa wtedy można tak śmigać. Drugi nie musi mieć nawigacji. No i przepraszam was bardzo, ale kurde, przy podczepianiu rozrzutnika padła mi bateria. No ale to nic, będę przy rozrzutniku. To jeszcze coś tam dopowiem, co trzeba dopowiedzieć. I będziemy rozrzucać kupę. No ale póki co akcja dwa grubery i siewnik po kukurydzy. Także lecimy z tym tematem.
Nie chcesz takiej Helenki?
Mam wodę, Liptona, Tymbarka i Red Bulla nawet.
Na tydzień tu przyjechałeś?
<laughs> Gdzie teraz przejeżdżamy?
Tam do tyłu pod tą kratę.
I tak można robić. Jedno pole uprawiliśmy, Mateusz je zasiał. Drugie pole dokończyłem uprawiać. I jak widać, Valtra stoi. Stoi, ale nic się nie zepsuło. Po prostu Mateusz pojechał jeszcze ukosić trochę kukurydzy. I przejeżdżamy właśnie na kolejne pole, gdzie ta kukurydza jest koszona, odwożona. Od razu jest talerzowane. No i ja będę tam uprawiał mandamem i będzie zaraz zasiane. Także chłop śpi, a jemu rośnie. Jak widać, działamy. Działamy, pomału działamy. No nawet nie pomału, bym powiedział. Trochę tak szybko. <laughs>
Pojeździsz kombajnem? Powiedz mu, gościu.
Tata stwierdził, że klepisko masz skręcić, bo nie domłaca, ale ja chodziłem, to tylko na poprzeczniaku jakieś tam zdarzały się.
Jak to się nazywa?
Coś pan kombajnista powie do kamery? <laughs>
Żeby było takie wszędzie.
Dobrze idzie, nie?
Wtedy było zajebiście.
Tak się kosi, nie?
Tak. Prawa autorskie.
Nie ma.
Pizda, kurwa, słaby. Próbujemy, czy to kurwa dobre.
Jedz, panie, jedz. Sosiwo.
Sosa? Nie chcę.
Jak nie chcesz, to te sosy trzeba gdzieś położyć, bo z sosami w kombajnie to trochę słabo. Masz jeszcze jeden.
Wiesz co fajne ma? Zobacz, jakie schowki ma ten kombajn. To jest wszystko schowki, kurwa. Musi trafić i będzie dobrze.
Kolacja w biegu. Ładnie sypie na tym kawałeczku.
Ja mam stoję.
Całodobowo oporowo.
Także co? Mateusz kończy kosić, Krzysiu kończy talerzować, no i ja jeszcze muszę to mandamem uprawić. Będzie fajrant na dzisiaj. Jak jest potężna kukurydza, to ja pierdzielę, ile tego jest. Nie idzie tego przerobić. Jeszcze trochę i na pewno się uda. Jeszcze chwilka.
Tylko pająki dasz plus jeden.
Kurde, jakiegoś New Hollanda dogoniłem, który jakoś wolno jedzie. No i co, panie i panowie? Zjeżdżamy do domu. Troszeczkę materiału myślę, że się nazbierało. Coś z tego uda się skleić. No chyba że nie, albo nie będę miał czasu, <laughs> to będzie dalsza część tego odcinka. No ale póki co to na razie. Spadamy do chałupy.
I dobra. Mamy kolejny dzień. Rozrzutnik jest gotowy do startu. Wszystko ładnie podczepione tak jak trzeba. Węże tutaj siedzą sobie w miarę zabezpieczone. No, tak wygląda rozrzutnik przed startem, przed akcją kupa. No po akcji kupa troszeczkę będzie gorzej. No ale będzie się myło. No tak, ale zanim zaczniemy u siebie rozrzucać kupę, to jeszcze pomożemy z drugiej strony Stargardu, u pana Marka i u Franka. Dzisiaj będzie akcja na dwa rozrzutniki. To może uda się coś fajnego nagrać. Lecimy!
Te szanse też w obu losowaniach, bo przecież trwa runda dodatkowa. I ktoś wygra.
Powiem wam, że u nas już jakieś 2 tygodnie nie pada deszcz. No i widać, że po prostu widać, że tam gdzie jakaś orka jest prowadzona, no to kurde sucho jest. No, chłopu nie dogodzi. Raz za sucho, raz za mokro. No, agrofirma Broszard. To jest ten czas, kiedy rozrzutniki ostro chodzą po polach. Bardzo ładnie poplon gorczycy sobie urósł. Teraz idzie kupa. Będzie talerzowane, później orka. Super sprawa. Koniec akcji na dzisiaj. Koniec akcji kupa. Ciągniki całe w gównie. No. No i nic. Ferdek taki w gównie. U mnie będzie jeszcze troszeczkę urąbany. Dlatego, że mamy troszeczkę tego obornika do rozrzucenia u siebie.
Panowie, który ostatni jest?
Kampania idzie pełną parą. No i ostatnie rondo przed nami typu podpaska. Wyjazd na Małkocin. Rondo All Waves. No, tak się zjeżdża, bez kierunkowskazów.